W dzisiejszym odcinku pewien tajemniczy mężczyzna wtargnął do mojego domu i zabrał mnie na pewną niebezpieczną, tajemniczą misję, ale to, co się na niej stało, musicie zobaczyć już sami, więc pamiętajcie, aby obejrzeć ten film koniecznie do końca. Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, stało się coś mega dziwnego, słuchajcie, bo generalnie dzisiaj tutaj w domu się stało coś dziwnego, zaraz w ogóle wam opowiem, co się takiego stało, słuchajcie, ale na samym początku pamiętajcie o nowym konkursie na Robuxy, moi drodzy, ponieważ już dzisiaj startuje wielki konkurs na Robuxy, aby wziąć w nim udział, wystarczy tylko, moi drodzy, zostawić subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, moi drodzy, i napisać w komentarzu ważnik w Robloxie, ponieważ wtedy możecie wygrać, moi drodzy, Robuxy, już niedługo będzie jakieś losowanie pewnie na zwycięzcę, słuchajcie, i pamiętajcie o tym, a dzisiaj, słuchajcie, stało się coś w sumie strasznego i coś, co mnie troszkę przeraża. I słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj odebrałem mega, mega dziwny telefon. Zadzwonił do mnie, moi drodzy, ktoś, kto mówił, że jest coś, jakaś dziwna misja do zrobienia, słuchajcie. Nie wiedziałem w ogóle, o co chodziło, ponieważ ja nic nie zamawiałem generalnie, nikogo nie zamawiałem, ani żadnym tutaj na nic się nie zapisywałem, ale słuchajcie, zobaczymy w ogóle, o co takiego chodzi, w ogóle, co to są za ludzie tutaj, moi drodzy, ale coś dziwnego generalnie się dzieje, ponieważ, moi drodzy, przyjeżdżają do mnie jacyś dziwni ludzie, słuchajcie, jakieś dziwne samochody się kręcą i podobno, moi drodzy, jakieś dziwne SMS-y o tym, że coś niedługo mnie czeka, słuchajcie, i ja naprawdę nie wiem, co to będzie, ale słuchajcie, miał do mnie jakiś gościu dzisiaj przyjść w ogóle, ale nie wiem za bardzo, co on chciał, właśnie z tego telefonu generalnie, więc zaraz zobaczymy, co to takiego będzie, ale na początku może jakieś jabłko zjem, słuchajcie, ponieważ jestem głodny troszeczkę. Więc dobra, słuchajcie, moi drodzy, naprawdę jestem ciekaw, co takiego się dzisiaj będzie działo, ponieważ ktoś idzie do mojego domu, ej, o co chodzi w ogóle? O co chodzi? Czemu,
Witam, witam.
proszę pana, dzień dobry. Proszę pana, co pan robi w moim domu?
Robię to, że pan powinien wiedzieć, co ja robię, że pan dostał telefon od nas.
No a jaki telefon w ogóle? Czemu pan ma jedną nogę skostniałą? O co chodzi w ogóle? Czemu pan ma taką dziwną nogę?
Nie wnikaj w szczegóły.
Ej, o co chodzi? Moi drodzy, nie, to jest jakieś żarty. Co się dzieje, proszę pana?
Dziękujemy za zgłoszenie się na ochotnika.
Jakiego ochotnika? Ja się nigdzie nie zgłaszałem. O co chodzi, proszę pana? Nie, zaraz, zaraz, co się dzieje?
Nie ma pan nic do gadania, to jest sprawa państwowa, pan po prostu został wylosowany z przyjścia.
Sprawa... Co? Jaka sprawa państwowa?
Jeżeli pan tego nie zrobi, to całe państwo może pójść bum bum.
Jakie państwo pum pum? Co się dzieje, moi drodzy, nie, zaraz, zaraz. Jak to jakieś losowanie? O czym oni mówią do mnie? Żadne ochotnicy, żadne losowania. Jak to? Ja się na ochotnika zgłaszałem, ale proszę pana, zaraz, zaraz, do czego ja się zgłaszałem na ochotnika? Czy może mi pan powiedzieć w ogóle, gdzie jest ten typek?
A!
Co pan tam robił? W ogóle co ja się zgłosiłem na jakiego ochotnika? Ma mi pan powiedzieć w tym momencie.
No pan się zgłosił na naszej stronie www.super.pl.
Proszę pana, nie, nie, zaraz, zaraz, to są żarty, nie, ja się, moi drodzy, ja stąd uciekam, słuchajcie.
Niech pan pokaże swój komputer i zobaczymy historię przeglądania.
Nie, dobra, proszę pana, dobra, ale na co ochotnika? Niech pan mi powie na co, co ja mam robić w ogóle? Jaki ochotnik?
Na rzecz, którą trzeba.
Jaką rzecz, którą trzeba? Nie, proszę pana, co ja takiego mam robić? Jaką rzecz, którą trzeba?
Niech pan leci ze mną.
Nie, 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 proszę pana, nie, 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 proszę pana, nie, niech pan poczeka.
Jedzie pan ze mną.
Nie lecę z panem, o co panu chodzi? Żadne z panem lecę. Czemu tyle ludzi jest przed moim domem? Co się dzieje? Co się tutaj dzieje, moi drodzy?
Niech idzie pan ze mną, raz.
Co się tutaj dzieje, moi drodzy? To jest naprawdę niebezpieczne.
Bo będę musiał wyciągnąć pistolet.
Pistolet? Nie, proszę, nie pan wyciąga ten pistolet, pan na pewno nie ma żadnego pistoletu, to są jakieś żarty, naprawdę. Proszę pana, pan nic nie ma, naprawdę pan nic nie ma, niech mi pan tutaj...
Pan coś powiedział? Ręce do góry, ręce do góry,
Jezus Maria, nie, dobrze.
Dobrze, już, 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 dobra, idę, idę, idę.
Ręce do góry! Jedzie pan ze mną, jedzie pan ze mną, leci pan ze mną.
Jakie jadę pan, dobra, już idę, Boże słodki moi drodzy, w co ja się wpakowałem, przecież to nawet nie ja.
Zapraszam do wozu, zapraszam do wozu, raz.
Którego wozu, którego wozu?
No, żółtego!
Żółtego wozu, już proszę pana, wsiadam, już wsiadam, dobra, niech pan jedzie, dobra, jakaś masakra tu się dzieje, proszę pana, ale gdzie mnie pan chce zawieźć tym wozem, proszę pana, co się dzieje?
Na misję ratowania świata.
Jaką misję ratowania świata? Nie, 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 ja się na to nie piszę, proszę pana, naprawdę, nie, dobra.
Pan musi albo wykona strzały.
Dobra, już niech będzie panu, dobra, już, już, dobra, i Boże słodki, gdzie my odjeżdżamy? Nie, dobra, dobra, słuchajcie, ja idę spać chyba, bo naprawdę nie wiem, gdzie my jedziemy. Proszę pana, halo, gdzie my jesteśmy i czemu się pan przebrał w ogóle? O co chodzi w ogóle? Proszę pana, gdzie my jesteśmy?
Przebrałem się, bo mi było zimno, okej?
Ale czemu jesteśmy w jakimś bunkrze? Oto, co to jest za miejsce?
To jest miejsce, o którym nikt nie może wiedzieć.
Jak to nikt nie może wiedzieć? Nie, zaraz, zaraz, proszę pana, o czym pan mi tutaj wywija?
Dobra, w skrócie, w skrócie, w skrócie.
Gdzie my jesteśmy?
Tu jest taki pewien bardzo niefajny wirus, który stajesz się nubem. No i musimy ich powstrzymać.
Wirus?
No i musimy ich powstrzymać, żeby nie wysadzili całego świata plastiku.
Nie, nie, zaraz, zaraz, ale jak to wirus, który infekuje ludzi w nuby? Nie, moi drodzy, nie, to są jakieś żarty, naprawdę, to jest chyba jakiś sen, obudźcie mnie.
Powinieneś, dałem ci do kieszeni.
Dobra, proszę pana, mam jakąś pałkę w ogóle, mam jakąś pałkę faktycznie i co mam teraz zrobić, proszę pana, bo to jest, co tu się w ogóle dzieje? Ej, bez jaj. Czemu tu są jakieś lasery?
Tam gdzieś.
Mogę tutaj przejść w ogóle?
Tak, to masz rzeczy.
Jejus, co tam się dzieje w ogóle?
Ale to musimy zabić te nuby, musimy zabić te nuby.
Nie, ja tu nie wchodzę, ja tu nie wchodzę. Zabić te nuby, ale gdzie? O nie! O nie, coś nas goni!
No, tak.
Boże słodki, co to jest? Nie, ja tu wracam, ja tu wracam, ja wracam do schronu, to jest jakieś niebezpieczne. Co to jest w ogóle? Jezus Maria.
Ogólnie nie polecam wejść w te żółte, bo staniesz się nubem.
Jeju, jeju, one tam faktycznie chodzą, moi drodzy. Dobra, nie. Słuchajcie, my musimy w takim razie przyjść, poczekać.
Ale polecam ci trochę bardziej nałożyć czapkę, bo tu jest trochę zimno.
Boże słodki, proszę pana, ale czemu tam oni tam faktycznie chodzą, słuchajcie, moi drodzy, nie, dobra. Musimy pójść teraz jakoś tutaj, zobaczcie, oni tam patrolują szybko.
Dobra, ej, ale...
O nie, dobra, nic, nic nie ma.
Chowamy się, chowamy się szybko!
Szybko, dobra, dobra, o, dobra, polne.
Dobra, chyba nie ma ich, czysto, czysto.
O nie, o nie. Boże słodki, nie, dobra, dobra, do bazy, do bazy, do schronu!
Uciekaj, uciekaj!
Szybko do schronu, do schronu, do schronu, do schronu, do schronu! Jeju, Boże słodki, oni tam są, nie, moi drodzy, jak mam się przez to przedrzeć? Mam się przedrzeć przez to? Dobra, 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 czekaj, musimy poczekać, bo to są generalnie zombie, musimy poczekać, one troszkę się odsuną od nas, słuchajcie, schowaj się, niech oni pomyślą, że nas tutaj nie ma, dobra, stary, odsuń się, schowaj się.
Dostał jeden. No. Zniknęliśmy, nas tu w ogóle nie ma!
Dobra, stary, już, proszę pana, oni wyszli już. Wyszli już, dobra, idziemy teraz szybko, szybko idziemy. O nie, o nie, dobra, dobra, o nie, o nie, o nie, dobra, idziemy dalej, szybko, szybko, szybko.
Bokiem, bokiem.
Jeju, jeju, co tu się dzieje w ogóle? Tutaj, armory, tu jest jakiś armory, proszę pana, gdzie jest pan? Tu jest jakiś armory, bo jeszcze nie zauważyli nas w ogóle.
Nie wiem, ja tu nie byłem. Nie tutaj też na nie.
Dobra, to jest jakiś armory w ogóle, co tu jest interact? Zobaczcie, tutaj jest kolejna pałka, ale mamy też tutaj, zobaczcie, jakiś miecz generalnie. I mamy też Mamy też tutaj jakieś dziwne rzeczy, słuchajcie, i mamy też jakieś guziki tutaj, ale chyba nie możemy jej wziąć, to są jakieś szafki w ogóle, to jest jakiś guzik.
Ej, tu możemy otworzyć to!
Tu możemy otworzyć, ale tutaj wtedy... O nie, one są tutaj, one są tutaj. Musimy przejść jakoś dalej.
Dobra, zamykam to, zamykam to.
Musimy przejść dalej teraz, w ogóle tu jest jakiś kolejny guzik, otworzymy teraz tutaj. Nie, o, dobra, idziemy, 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 teraz tutaj. Tu chyba musimy iść. Albo dobra, przejdźmy teraz tutaj.
Musimy ich powybijać najlepiej.
O nie, dobra, teraz pałka, pałka, idziemy do nich. O nie, dobra, bijemy, bijemy, o!
Gdzie wy
Bijemy, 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 uda się, uda się, uda się. O nie, złapał mnie szybko, pomocy, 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 pomocy.
Uciekaj, uciekaj!
Dobra, o nie, dobra, szybko.
Dobra, on dostaje, on dostaje!
O nie, dobra, o teraz, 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 o nie, nie, o nie, dobra, teraz podejście kolejne, podejście kolejne. Dobra, mamy. O nie, drugi, pomocy, pomocy, no pomocy, zostawiłeś mnie, oni mnie ciągną.
Zniszczyły mi patyk!
Pomocy, uratuj mnie.
Nie mam patyka!
Nie! Zamienili mnie w nuba, co takiego? O nie, czy ja teraz będę taki jak oni? Nie, ja się teraz stałem zombie. Musimy teraz zjeść wszystkich, którzy nie są zombie. Zaraz cię zjem. Co to w ogóle było? Słuchajcie, ja żyję w ogóle jeszcze? Zobaczcie, jestem zdrowy nagle.
No elo, byczku, utknąłeś trochę.
Dobra, dobra, chodź szybko, musimy stąd coś z tym zrobić, bo byłem zainfekowany przez pewien czas, słuchajcie. Zobaczmy w ogóle, czy tutaj, czy to się da otworzyć w ogóle. Interact.
O!
Dobra, idziemy, idziemy stąd szybko, idziemy tutaj, słuchajcie. Idziemy teraz tutaj, ale naprawdę, zobaczcie, to jest jakiś guzik kolejny chyba. Chociaż nie możemy go kliknąć, słuchajcie, ale naprawdę byłem przez chwilę zainfekowany, widzieliście mnie? Naprawdę zachowałem się jak zombie, dobra, słuchajcie. Tędy, tędy, tędy.
Tu jest kas.
Kawiarnia tu jest, kawiarnia! Kawiarnia tu jest. Musimy pójść teraz tędy, zobaczcie, tu jest jakiś burger.
Ej, co to jest to różowe?
Zjem sobie tego burgera generalnie, mogę go chyba zjeść, słuchajcie, jestem głodny generalnie.
Ej, co jest to różowe?
Widzę was.
Co tu jest w ogóle? Co to? O nie, o nie! Niech on wejdzie na to pole, niech on wejdzie na to pole. Ale nic się z nim nie stało, słuchajcie, nie! Uciekamy, uciekamy szybko, tu jest jakiś typek w ogóle. Tu jest typek, dobra, słuchajcie, uciekamy szybko, szybko, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tutaj, tędy, tędy.
Złapał mnie! Uciekłem!
O nie, dobra, o nie! O Boże słodki, o nie, on mnie złapał, nie! Złapał mnie szybko, o nie! Dobra, uch, dzięki, szybko uciekamy stąd. Jeju, moi drodzy, tu nie ma bezpiecznego miejsca, dobra, przez to nie przejdzie.
Uciekamy! Tu jest bezpieczne, tu jest bezpieczne i tu zamykamy!
Dobra, teraz tutaj, tu, nie tędy chodź, tutaj tędy szybko. I musimy coś z tym zrobić, słuchajcie, musimy znaleźć jakieś miejsce, gdzie możemy wreszcie przeżyć troszkę dłużej. Słuchajcie, tu jest laboratorium, tu jest, zobaczcie, jak otworzymy ten guzik. Tutaj, możemy wejść do laboratorium, mamy tutaj noob grenade.
No, grenade!
Noob grenade, co to jest w ogóle noob grenade, słuchajcie? Jakieś mikstury.
To może wysadzę, no...
Co się z tobą stało? Słuchajcie, ja może na nim użyję noob... O nie, złapał mnie! Złapał mnie! Puszczaj, puszczaj, ty jeden nubie! Puszczaj, puszczaj. O nie! Słuchajcie, idziemy teraz ostateczne polowanie. My musimy teraz ich znaleźć na serio. Słuchajcie, tam w ogóle coś może takiego być. Słuchaj, chodź stary teraz. Tutaj zobaczcie, tutaj są jakieś beczki radioaktywne, słuchajcie, naprawdę, co to jest w ogóle za miejsce? Czemu ja się zgodziłem na to wyzwanie, naprawdę, to jest jakieś chore, naprawdę.
No bo musiałeś, bo inaczej bym cię zastrzelił.
Dobra, słuchaj, stary, dobra, tutaj nikogo nie ma, tutaj też nikogo, o nie, tu jest jakiś noob. Tu jest jakiś noob, idziemy, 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 idziemy!
Nie ma.
Teraz, teraz szybko, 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 szybko!
Mam mnie, mam mnie! Szybko, pomocy, no pomocy, naprawdę. Jeju, dobra, słuchajcie, bijemy, bijemy, bijemy.
Pałka mi się zacięła!
Bijemy. O nie! O nie, on mnie zaraz zakazi, on mnie zaraz zakazi tutaj, nie! O nie! Zostałem zainfekowany, o nie, moi drodzy, to jest już naprawdę koniec, słuchajcie, to jest mój koniec. To było na tyle, słuchajcie, właśnie stałem się zombiakiem zjadającym ludzi i zaraz chyba będę musiał zacząć zjadać innych. Więc słuchajcie, to byłoby na tyle, więc pamiętajcie.
Chodź tu, zombiaku!
Pamiętajcie, żeby zostawić koniecznie łapeczkę w górę i pamiętajcie o konkursie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć i papa, elo, elo.